Pierwszy dzień wyzwania, sobota, czwarty tydzień, zaczynamy po prostu na pełnej petardzie. Ja z moimi dziewczynkami jesteśmy już w Krakowie. Ania ma jakiś swój prywatny trening. Właśnie go zrobiłyśmy. Macie tu przebitkę, zaoszczędzę Wam reszty. Jak widzicie, jestem w stroju kąpielowym, bo przy okazji mierzę strój, czy jest dobry, bo w ogóle go nie przymierzyłam przed wyjazdem. Także zaczynamy na pełnej petardzie. Trening zaliczony. To są jakieś aktywności od matki wariatki. Fit matki wariatki. Dzień dobry, tak zaczynamy nowy tydzień wyzwaniowy.
5, 4, 3, 2, 1.
My sobie tutaj ćwiczymy, a Arek przysłał mi właśnie, zrobił taką niespodziankę i przysłał pioseneczkę o wyzwaniu naszym 365 dni. Posłuchajcie.
Nowa motywacja, ćwiczenia, dieta, plan pełen determinacji. Pokonuję słabości, metamorfoza trwa, jestem gotowa do więcej.
To chyba będzie nasza piosenka, słuchajcie, na te specjalne odcinki. Go! Biorę tą piosenkę. Aruś, dziękuję.
Nową znajduję, metamorfoza.
A wiecie co? My tutaj ćwiczymy, a tam pan stoi za firanką.
Zmieniam swoje życie, każdy dzień to nowa szansa.
Kalimera, kalimera, słuchajcie, trzeci tydzień wyzwania, dzień trzeci. Jesteśmy już z dziewczynami w Grecji i zaczynamy dzień od pływania. Jest jeszcze wcześniej rano, dlatego przyszłyśmy popływać tak na zasadzie treningu. Zaczyna się świetnie. Nie wiem czemu, ale jak myślałam o wyzwaniu właśnie w tym tygodniu, to bałam się właśnie tych aktywności, bo przecież to kolano moje i tak dalej. A woda? Zapomniałam o wodzie. Przecież już były ćwiczenia w morzu, pływanko, także jestem uratowana i wyzwanie będzie wykonane. I jeszcze na moje kolano dobre jest pływanie, zapomniałam. Tak, chcę zaczynać każde poranki.
Rowerek dziewczyny poskoczył.
Dobra, czas na wyzwanie niemieckie. Opalanie, leżak, olejek do opalania, udar cieplny. Sonnenbaden, Liegestuhl, Sonneöl. Ojej, no tego nie wypowiem. Udar cieplny. Hitzschlag, Hitzschlag. Jeszcze raz. Sonnenbaden, Liegenstuhl, Sonnenöl, Hitzschlag, Hitzschlag. A zaraz przeczytam, jak to się... Jeszcze raz.
Sonnenbaden, Liegestuhl, Sonnenöl, Hitzschlag.
Hitzschlag, no proste. Hitzschlag. Sonnenbaden, Liegestuhl, Sonnenöl, Hitzschlag. Jeszcze raz. Opalanie. Sonnenbaden, Sonnenbaden, to już będę pamiętała. Sonnenbaden, Liege, Liege, od legal, Liegel, leżak, Liegestuhl, Sonnenöl, Hitzschlag. Sonnenbaden, Liegestuhl, Sonnenöl. O, i to zapomniałam. Hitzschlagen. Ale wracając do wyzwania, słuchajcie, to jednak powiem Wam, że w sile kupa, znaczy siła w kupie. Nie, bo, Ania, jak jest siła w kupie? W kupie siła, słuchajcie, naprawdę. Najbardziej obawiałam się tego wyzwania właśnie tutaj w Grecji, że wiecie, leniuchowanie, nie wiem, pokusy, a jak na razie to ta wersja wakacyjna idzie mi bardzo dobrze.
No naprawdę jest to bardzo motywujące. Jesteśmy tu w 4. Ania ćwiczy, ma swój program, więc motywuje nas, żeby też ćwiczyć. Żeby uczyć się właśnie słówek. Naprawdę, jednak stwierdzam, że im więcej osób, tym lepsza motywacja i przede wszystkim jest działanie, jest działanie. Dlatego słuchajcie, zachęcam Was, dołączajcie ze swoimi wyzwaniami i naprawdę będzie tu aż huczało od po prostu energii pozytywnej i tych wszystkich wyzwań. Tak sobie siedzę i myślę, że może jak wrócę, bo teraz wiecie, że montuję to na telefonie, będę montowała ten filmik, więc będzie, no nie wiem jak to wyjdzie, ale słuchajcie, sobie tak pomyślałam, taką miałam wizję artystyczną, filmową, że może na końcu właśnie tych odcinków specjalnych w piątki, na samym końcu będę puszczała, tak jak wiecie, kończy się film i lecą litery końcowe, tak będę puszczała, słuchajcie, nasze właśnie tutaj niki, nie jak to się nazywa, nazwy użytkowników właśnie z YouTube'a i zobaczymy, jaka na końcu przez te 365 dni powstanie nam lista. Jeżeli chcecie i te osoby, które dołączyły do wyzwania, dajcie znać w komentarzu, czy chcecie, żeby zrobić taką listę i sobie potem na końcu zobaczymy, kto brał udział, będą się wyświetlały nasze nazwy i będzie takie fajne, że być może na sam koniec będzie nas bardzo dużo. Taka myśl mnie teraz ogarnęła. Tak czy siak, reasumując, wyzwanie idzie mi jak z płatka. Jeżeli chodzi o jedzenie, słuchajcie, nie liczę kalorii, tak wiecie, nie wpisując do aplikacji, ale jemy tutaj dwa posiłki. Śniadanie i potem już wieczorem obiado, kolację taką, co sobie zapragnę zjeść. Nie wiem jak z wagą, nie wiem, nie ma tutaj nigdzie wagi, żeby się zważyć w ten piątek. No jakby wyczulam oko i patrzę, gdzie ewentualnie mogę się zważyć, szukam tej wagi, no może mi się uda znaleźć. Jak nie, to zważę się po prostu w piątym tygodniu wyzwania. Ale póki co jestem mega, właśnie mega, mega pozytywnie nastawiona i stwierdzam, że jak są koło ciebie bratnie dusze takie i jeszcze nadają na tych samych falach, to myślę, że można zrobić wszystko. Taka złota myśl.
Ale niesamowity kolor wody, prawda? Widzicie to? Największym, słuchajcie, atutem tego hotelu jest właśnie ten widok. Jest cudowny. Dobry wieczór to jest Kalispera, dobranoc to jest Kalinichta, do widzenia to jest Adio, proszę to jest Parakalo, parakalo, dziękuję to jest Evcharisto. Tak, pamiętałam od samego początku dwa wyrazy, Kalimera i Evcharisto. Tak to znaczy ne, nie to znaczy ochi, woda to jest nero, jedzenie to jest fagito, chleb psomi, kawa kafes, herbata tsai, wino krasi, zapamiętajcie, krasi. Kochani, słuchajcie, wpadłam na taki pomysł. Kto chce taki notesik z takim mini długopisikiem na zapisywanie swoich wyzwań, swoich przemyśleń, swoich, nie wiem, złotych myśli. Może ktoś chce spisywać swoje emocje. Kupię jeszcze jeden taki notesik, bo jest przesłodziutki. To będzie ode mnie dla Was pamiątka z Grecji. Kto pierwszy napisze komentarz, w której części Grecji znajduje się miejscowość Stomio, temu wyślę z przyjemnością taki słodziutki notesik z długopisikiem z Grecji. Napisany jest Kalimera. Dzień dobry. Także czekam na Wasze komentarze i z wielką przyjemnością wyślę ten notesik. Przesiądę się i pokażę Wam z drugiej strony, jaki jest widok z drugiej strony balkonu. I powiem tak, że mimo tego, że się bałam tego tygodnia, to uważam, że to jest jeden z lepszych tygodni. Do tego sami zobaczcie, w jakich okolicznościach przyrody. Jestem mega zadowolona i jestem mega z siebie dumna. Brawo, Iwonka. Świetnie sobie poradziłam. Dobra.
Biorę się, słuchajcie, za montowanie. Ciężko mi się montuje na telefonie. Chciałabym to dzisiaj zmontować, wrzucić, żeby jutro rano poszedł ten film. Dobra, kończymy. Pamiętajcie o notesiku. Powtórzę jeszcze raz. Zadanie jest takie. Kto pierwszy napisze, w jakiej części Grecji leży miasteczko Stomio, tej osobie wyślę słodziutki kalendarzyk do zapisywania swoich wyznań, słówek, nie wiem, przemyśleń, emocji, cokolwiek. Taka ode mnie pamiątka dla Was. Dziękuję, że byliście ze mną. Wiem, że niektóre osoby tkwią w swoim wyzwaniu. Bardzo Wam gratuluję, że się udaje, że macie tą moc i że Wam się chce. Jestem z Was dumna, gratuluję, oby tak dalej. Z siebie jestem bardzo dumna, z Was też. Słuchajcie, lecimy dalej. Przyszły tydzień będzie też chaotyczny, bo będzie powrót do Polski i czekam na informację, czy sama wracam do Niemiec, czy Arek z Miłkiem przyjadą po mnie. Więc być może albo już w środę będę u siebie, albo dopiero w sobotę, jak chłopcy po mnie przyjadą. Dopiero później się zastanowię, jak po prostu rozłożyć sobie ten tydzień. Dobra, kończymy. Dziękuję za dziś. Czekam na Wasze komentarze, czekam na Wasze wyniki tego tygodnia. Dziękuję, że byliście ze mną. Cieszy mnie to ogromnie, że mogę Wam pokazywać takie rzeczy i dzielić się swoim wyzwaniem, słuchajcie. O, to może coś, słuchajcie, powiemy po grecku. Ewcharisto, moi drodzy, że jesteście ze mną. Życzę powodzenia w przyszłym tygodniu. Jeśli nie chcecie, żeby omijał Was jakiś odcinek, pamiętajcie o subskrypcji, o komentarzu. To jest bardzo dla mnie ważne, ponieważ jak są komentarze, to jest ruch na kanale. Jak jest ruch na kanale, wtedy ten algorytm, czy ta siła wyższa jakby wypycha mój kanał do góry. To jest dla mnie bardzo ważne. Traktuję to jak pracę, więc słuchajcie, w kupie siła, wierzę Was, piszcie komentarze, subskrybujcie, lajkujcie. Życzę na nadchodzący tydzień dużo siły, mało kryzysów, wiary w siebie. Pamiętajcie, że możecie wszystko. I co?
Dziękuję za dziś. Całuski. Przesyłam Wam dużo gorącego, chociaż w Polsce czytam, że też są wysokie temperatury. Wysyłam Wam dużo słońca z malutkiej miejscowości w Stomio w Grecji. Kocham, pozdrawiam i do następnego razu. I jak mamy do widzenia? Adio. Dobra. Dziękuję, pozdrawiam. Adio.